I'm sugar and spice. New customers. Give me some sugar.
Jo, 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 siemano, z tej strony Fan Brawl Stars, a dzisiaj mamy kolejny live'ik z Brawl Stars. Chciałem zagrać sobie mm, walkę z robotem, czy z robotami, jak to tam e, chce. Kto chce nazy- i okej. To napiszę.
I'm sugar and spice.
Zaraz y, przyjdę.
Rodeo.
Przyjdę. Zaraz przyjdę i idziemy na, na, na... O kurde, coś, coś mi wysłało zaproszenie chyba. To to jest Pyrydy jakiś tam X D. Dobra, na razie zagramy sobie mm, walkę z robotami. Yy, w ogóle dostałem dziesięć biletów za darmo, czy tam dwadzieścia, już nie pamiętam. Yy, chyba dwadzieścia, serio, dostałem dwadzieścia i sobie pograłem i wpadłem na live'a yy, dla Pro Gamera. Yy, już czytam. Siema, siemanko. Yy, wbić, ej. Ej, miałeś wczoraj do mnie wbić, ale do klubu nie wbijam na razie, wiesz? Ja ci tu tłumaczyłem, że na razie do klubu nie, ale wy możecie do naszego klubu. Tutaj macie ten klubik. Zostawcie w ogóle lajka w górę i jak i ktoś jest nowy, to niech subika zostawi. Okej, dwóch El Primo mamy. I mamy Spike'a. Aha, już tutaj Spike jest nawet taki... <laughs> Przerzuciliśmy go na dwie strony X D. O, niech gość uważa. Zaraz tutaj nam deadnie. A, już jeden dead, więc X D. Co ja tutaj się martwię. O nie, mam ulta. Dobra, lecę. Dobra. Okej. Ma osiemdziesiąt... O nie, live już widzę. Będą malutkie. Napiszcie, czy jest wszystko z głosem, yy, wszystko dobrze, czy głos jest, czy w ogóle live jest. Bo widziałem, że chyba jest. Okej. Okay. Bot, robot zrobił szarżę, tak bym powiedział. Ej, chodź, chodź, tu, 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 chodź, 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 tu, tutaj. Chodź, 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 chodź. Nie. X D. W ogóle użyłem i nic nie zadziałało. X D. Mm, Okej, tutaj te małe bociki. O, o, o małe bociki, to, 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 to może się wycofam. Najgorsze te są te strzelające, bo... Siema, siema, Azji Games, siema, siema. Zostaw lajka w górę.
Kurde, te małe robo... Ej, na razie tych strzelających nie ma. Bo, bo o nie, już idą. Jezu! Jednej gry nawet nie można normalnie. W ogóle ma sześćdziesiąt trzy procent. Na razie y, ekspercki. Nie wiem, czy to za dobrze, czy za... Ej, lepiej uciekaj, gościu. O nie, ja ci pomogłem umrzeć. <laughs> Albo y, ja umrę? Dobra, ja jakoś się ulotniłem z tego. W ogóle ulotniłem się. Yy, ja tutaj może... O. I teraz uciekam. Yy, ee, ee, pomocy dwa... Ej, dwa tysiące H P równe mi zostało. O nie, ile ich tu idzie. Eee, help me. Czemu ten drugi El Primo mi nie pomaga? A, on tam walczy z tym... Z tym Spike'iem. Równo walczą. Oj, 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 oj. Oh my god. O mój Boże. O, o, je, o nie! Kolejny! O nie, ile ich jest? Halo! Odwalcie się ode mnie! Co ja wam zrobiłem? Ile ich jest tu? Boże. Nie mam gadżetu, co? W ogóle oni ten... Yy, kaktusa. O nie. Lagi. O nie, co ja zrobiłem? Kurde. Kurde. Ale spaliłem ulta. O kurczę blade. Spaliłem ulta. Ale ma trzydzieści sześć procent, więc spoko. Dobrze, że mam dru- drugiego El Primo. No. Gadanko, gadanko. Zostawcie subika, jeśli jest ktoś nowy, bo lecę do wakacji albo do końca wakacji po dwieście subików z ProGamerem oczywiście. Yy... Siema Jan, siema, siema Nanko. Siemanko, a ja teraz walczę. W ogóle dostałem dwadzieścia biletów za darmo, kumacie to? Nie wiem dlaczego. Ale już dziesięć zużyłem, bo chciałem skrzynki zrobić. No i mi się trochę udało. A ja teraz mam problem. Proszę! O, czterysta H P mi zostało wtedy. Jezus święty. Szkoda, że... O Boże, uciekł mi. Halo! Gdzie ty pan uciekasz? No teraz, teraz ja uciekam. O nie, ile ich tu idzie. O, dwa tysiące znowu już mi zostało H P. Jak teraz ten Spike umrze. Albo ja, X D. O kurde. Jak to było blisko. Dobra! dwanaście procent. Chodź tu, El Primo, gdzie ty? Aha, tam jest. Baba, mam ulta. O, dwóch, dwa ulty mam. Mamy. Zrobiliśmy. Więc, okej, umieram. X D.
A, X D. Dają sobie, dadzą sobie radę. O nie! Uciekaj! Co? jeden procent! Co? dwadzieścia, ale co miałem? dwadzieścia. I kto chce ze mną zagrać? Serio, jeden procent! Jak ktoś chce, to yy, bilet. No, ja miałem... Ja miałem ten. dwadzieścia biletów. Nie miałem... No nie wiem, ja tutaj wchodzę i tutaj miałem... Halo, zacięło się. O, tutaj to było, tu były te dwadzieścia biletów, a tutaj był ten spike. I miałem normalnie dwadzieścia biletów. Nie wiem. O nie, mam dziewięć tylko. Dobra, bo trochę zagrałem. Macie tutaj kodzik. Ja tutaj nie wyciszę tego. Czatu możecie wpadać. I zaczynamy gierkę. Wiem, że to nie ta mapa pod El Primo, co się zawsze tam robiło tego buga, no ale no trudno. Ale takie wchodzę dzisiaj. No przecież to była ta mapa i takie patrzę. A nie, to nie ta mapa X D. <laughs> I takie yy, trochę źle zaobserwowałem. Yy, zapatr-, yy, Boże święty. No zapatrzałem się w ogóle. Yy, coś tu przyszło. Jakiś ten to... Halo. Dobra, śmietnik. Śmietnik, okej. Wpadajcie. Tutaj macie kodzik i no, nie możecie wpadać ogólnie. Mm. Ekspercki. Za dwie godziny jest dopiero ten. O siedemnastej też będzie live'ik, więc nie bójcie się. O! Ja bym sobie zagrał Coltem. Wiecie? Najpierw na Star Powery, żeby tych bilecików nie tracić za dużo. A później będziemy trochę... A to jest chyba ostatnia giera, wiecie? Więc dlatego dostałem te... Każdy dostał za darmo. W ogóle było owczący. Halo, panie. No nieważne. Tu gdzieś Shelly wyjdzie. <laughs> Ja bym się bał trochę. Troszeczkę bym się bał. No właśnie, idzie tu. Mam ulta, więc <clears throat> jakby więcej mogę jej zrobić. Ona więcej mi. <laughs> Więc hehe. Ja tu sobie na spokojnie zbieram skrzyneczki. Może jeszcze to wygram, nie wiadomo. Siema! Jak się podobał chyba tam live twój. Tam napisane było, więc spoko był live'ik. Mm, w ogóle zrobiłem... Ty chłopie, nie zabijesz mnie. O chłopie. Nie gadaj.
Nie, jeszcze lagi, co? Głupi. <laughs> Już czytam. No ten głupi Barley, Boże święty. Głupek X D. Mm. Siema, jak się mm, wam podobał mój live? Spoko był, no, no, tylko czasami starcie. A wy, wiesz co, ja bym wolał y, tą, bo ja chcę pobić swój rekord. Mam na razie chyba mistrzowski, więc chciałbym, nie wiem, ekspercki być. W ogóle czemu mam cztery skrzynki? Co? Miałem pięć skrzynek. No nieważne. Y, już czytam. Y, ja myślę, że to był prawdziwy Red Kruszwil. Mm. Yy, nie, bo będą nagrywać luźne granie yy, bossa. Aha! Sorry. Przeczytaj poprzedni komentarz. No wiem. Mm, nie, bo ja będę nagrywać później mm, z kolegą odcinek z tego bossa. Okej, aha, dobra. No to możemy zagrać sobie. Kto chce, jedną osóbkę poproszę. Tutaj macie kodzik. Kto pierwszy, tym lepszy. A jak? A jak ty myślisz? Yy, myślę, że to była podróbka. Wiesz co? Bo ja też mogę zrobić taki awatar. Mogę zrobić yy, taki ten, no i co? I będzie ha ha ha. No i też, nie wiem, że wpiszesz jakoś i wyjdzie ten prawdziwy Kruszwil. Chcę Leona. Okej, chcę Leona. Mm, aha, tu jesteś, dobra. <clears throat> Dobra, chcesz, chcesz Leona. Ja niestety już mam. Czemu ja powiedziałem niestety? Bez kitu, ja powiedziałem... No ja niestety mam już. <laughs> No może stety, niestety. Ja też gram. O, no to dobrze, że grasz. Możemy sobie na bileciki podstawić tam. Szkoda, że nie da się postawić. Siema, siema, siema. Siemaneczko. Dobra. Aha, tu jest ten robot. O, tak, faktycznie, tu jest ten robot. Dobra, dojeżdżam ją. Ten spam pewnie. O, jak ją trafiłem. A jak będą szli rządkiem, to ja ich ultem? A nieważne. Już używam ulta. Gdzieś se ucieknę. A i tutaj, patrzcie. Albo nie. No właśnie. Poczekaj! No właśnie. Nie będę nas czytał czatu. Uciekaj! Uciekaj naj, jak najdalej. No nie. Co? Oni mają już dziewięć! Co? Dopiero się gierka rozpoczęła. Co jest grane? Dobra. Jesteś bezpieczny na razie. Zaraz będę czytał, zaraz... Yy...
No dobra. Mieli po czternaście, co jest grane? No niestety się nam nie udało. A, w ogóle cztery dostałem X D. No to dużo dostałem, serio. Zbieramy najwięcej. No właśnie. Yy, prawda, naprawdę. O Boże, co, poczekajcie. Podaj mój serwer. Mm. No to prawda. Prawda, prawda. Yy, już czytam. No go, yy, i robimy res-, mm, rekord Power Cubesów to może nie, ale wiesz co? Ja sobie wezmę Bibi.
Mister Fat says hi.
A ty sobie weź... Masz El Primo? Nie no, masz, no, oczywiście, że masz.
Pedals to the metal!
Nie, weź El Primo, wiesz? Weź El Primo. Bo jakby najwięcej można zrobić. Jakby z El Primo. Yy, nie chciałem... Nie ch-, czemu? Yy, z, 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 no weź El Primo w ogóle. Nie, bo ja... Ja też chcę zagrać. No to będzie zaraz gierka dla znajomych. Bo nie będę mieć megaboxa. No ale przecież... Mm, ale no nie.
Time to take care of the weeds.
No to z Rosą nie da rady tak. Musisz El Primo, wiesz? No bo wiesz, jakby... No bo Rosa to taka... Muszą wbić... Yy, staro... Co? Staro... Star Pointsy. Aha! Mm, a ty masz Star Powery w ogóle? Nie masz. Bo jak tutaj masz taką gierkę, nie? To. I ta... Yy, aha, no jak masz tutaj taką gierkę, to... Co ile dni się koniec sezonu tu się robi w tej gierce? Co chyba tak samo, co trzynaście dni, czy tam dziesięć, nie? To też się dostaje Star Coinsy. No dobra, ale no nie wiem, czy to ma jakiś sens. Rosa. Siema fanpad, zostaw y, lajka. A ja tutaj już będę skupiał się. A. Eee, wiem, ale ja już nie będę miał megaboxów za darmo, ponieważ yy, ja już mam wszystko. Zostałem lajka. No to pozdro dla ciebie, jesteś spoko gość. O nie. Dojrzyj. Pięknie, kurde, Dynamike. Jak tu będzie gdzieś robot, to idziemy, idziemy tam. Tam gdzie celuję, ok? Bo tam jest najmniej ludzi. Tu jest osiem bit. Gdzie jest robot? X D. Czekaj, gdzie on jest? Kurde, gdzie on się zrespił? O! Jest tutaj. Dobra. Nie! Y! Kurde, ból! Co? Skąd on ma dziesięć? Y! Co?
Jak on ma dziesięć? Czy tam dziewięć? Co? Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj! Nie, nie bij! Kurde, mogłeś uciekać od razu. Piperką, co? Nie ma szans. Kręćmy się. No, ból nie, nie, nie wiem, nie ogarnia. <laughs> W ogóle mamy taki plac. Tutaj trochę nad... Ej, chodź tutaj, daj tutaj, albo tam, nie wiem, gdziekolwiek. Ja też będę miał za darmo megaboxy. No ja też będę miał, ale tylko osiemnaście, co? Jak? pięć sekund go zabili. Czy mniej nawet. Czy tego i pita na hita wzięła? To my nie mamy szans. Chłopie. Kurde, gościu mi zrobił rajda, co? Dzięki! Jezus! Dobra, teraz! Dobra, nie mam szans. Kurde, jeszcze ten Dynamike. Yy, yy, Boże święty. Ile, ile ona bierze? Ile ona mi wzięła? cztery tysiące? Gość mi zrobił rajda. Co jest grane? Co? Tak, możecie zagrać. Mm, megaboxy za darmo? Tak, za Star Coinsy, ale ja mam za mało chyba. Dzięki za gierkę, zaraz stworzę grę dla znajomych. Duo, kto chce dołączyć, to macie tutaj. Zostawcie subika i lajka w górę. Co tu się odwaliło? No tutaj macie... Yy, ProGamer, już cię zapraszam. Ciebie mamy znajomych, więc... A co tu się odwaliło? Gościu mi zrobił rajda. Co? Dzięki, pozdro dla ciebie. Ja muszę też go tutaj zrajdować X D. Mm, Ksesiu. Okej, już zapamiętam go. Zapamiętam. A, miałem pokazać kod. Yy, pozdrawiam. Co? Dzięki! Boże święty! Pierwszy raz dostałem rajda, dzięki! Kurde, ja nie wiem co zrobić, serio. Gość mi zrobił rajda. Co? Co? Nie, nie. Pozdrawiam, Boże święty, chcę zagrać, nie wiem. Chcę do znajomych. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć, serio. Kurde, dzięki, pozdro dla ciebie, kurde. Wpadajcie też. Yy... Co ja chciałam powiedzieć? <laughs> X D. Ty aż rozwaliłeś mój, mi mózg, serio. Teraz nie wiem co powiedzieć, serio. Yy, dziękuję. Kurde, co chłop mi zrobił?
Co ten człowiek? Ja nie mogę. Co za chłop? Co chłop zrobił? Pozdro. Co jest grane? Ksesiu, jeszcze raz cię pozdrawiam. Jak dobrze napisałem ten. Przeczytałem twój nick, jak źle to przepraszam, ale Jezu święty. Pozdro! Ja się... Od V C R! No bez przesady, nie? Ale... Kurde. Ksesiu. Gość się odwalił. Co jest grane? Tutaj macie kodzik. Dopiero... O kurde, ile już was się pozwala... Ten. Przyszło. Macie tutaj kodzik. Dobra, ja zrobię tak, że czat, żeby... Yy, żeby nie przeszkadzać wam, żeby jak chcecie ten dołączyć to, żeby wam nie przeszkadzało. Co chłop zrobił? Aż mi... Ło, aż mi duszno się zrobiło. Gościu rajda mi zrobił. <laughs> Co jest grane? Gość rajda. Niemożliwe. To ja chyba śnię teraz. U mnie jeszcze jest noc, wiecie? Nie no, żartuję. Mm. Okej, na razie jest dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, pięć. Dobra, to ty możesz iść tu i czekamy jeszcze na jedną osobę, osobkę, osóbkę, znaczy <laughs> X D, osobę i jeszcze parę. No, kurde, zostawcie subika na kanale, chłopy. Co wy odwaliliście? Co jest grane? Jestem... Jestem jem co smacznego! Bursztyn X Brawl Stars T M. Yy. Hej, fan Brawl. Yy, co u ciebie? Yy, widziałam. U. S- serio? Pozdro. Co? Ta... Nie. Jak teraz V C R mnie... Nie. Nie, nie wierzę. Jak teraz V C R to mi zrobił, to... Kurde. Jak tak? Widziałem cię na U W. Tak? Widziałaś mnie? A ja, ja chyba cię widziałem... <laughs> X D, X D. Kurde, co chłop zrobił? <laughs> mm, pozdro. Gościu, pozdro to jest kurde mało... Co oni odwalili, to jest mało powiedziane. Moda? Ale masz moda. Czemu nie za...
Moda. Widziałem cię. Mnie widziałeś? Gdzie? Gdzie mnie widziałeś? Jestem mega ciekaw. Bo ja byłem u ProGamera. Yy, co u ciebie widziałam? Cię u Tomka. Wiem. No dobrze, u cie, yy, do mnie. Yy, X D. Do mnie. Yy, co ja gadam? Dobrze u mnie. Tylko jest taka szara pogoda. Taka nudna. Ale duszno jest, nawet nie ma wiatru, serio. Jest dwadzieścia chyba stopni i jest ciemno jak nie wiem. Jest duszno, nie ma wiatru, nic. Duchota po prostu. Coś miałem. Mm, Rida. Od zerka, od... Serio? Kurde, pozdro od pan Broster. <laughs> Chłopie, mam słońce. Ty, ja, ja mam jakieś... Ja mam tak jasno, ale mam ciemne chmury i ja nie wiem, czy to będzie lać, czy burza. Niby miało być burza od dziesiątej do czternastej. Nie, od dwunastej do czternastej. A jest dopiero trzynasta, więc... No, X D. Yy, ja chcę motka. <laughs> U mnie jest tak gorąco. Gramy na puchy. Ja chciałem teraz zagrać z, z widzami. O, coś przyszło. Dzięki za suba. Jezu święty, kozacy. Kurde. Nie wiem, co tu powiedzieć. Serio. Jesteście przekozaki. Serio. To ja, ja to jestem w wsi koło miasta i jest gorąco. Pozdrewki. Ksesiu, dla ciebie są pozdry. Pozdry. Teraz wszyscy piszą pozdro kse, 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 Ksesiu. Wszyscy. Bo co chłop odwalił, to ja nie wiem. U mnie, yy, co, o co będziesz grał, mordeczko? A nie wiem. Pozdro. Jezu święty, wszystkich pozdrawiam, serio. Twoich widzów nawet, Ksesiu. Serio. Kurde, co odwalił, to ja nie mam pojęcia, serio. Wpadnę na twój kanał, zobaczysz. Wpadnę. W top model? No, możemy. W, pod, w top model. To co chcecie, nie? To ile, ile jeszcze osób? Jeszcze dwa, cztery, pięć. Pięć osób jeszcze. Chyba. Jak dobrze liczę. Gość Aurelox wpadł. Co jest? Aha, X D. No ma najwięcej. Już czytam, już czytam, bo się zapakowałem. Mm. Pozdro, Ksesiu. Mam pytanko, czemu grasz na w duo X D?
Aha, duo <laughs> X D! No i dobrze, że przypomniałeś. Przypomniałeś, przypomniałaś. Yy, ja mam... Dobra, chcę znaj. Kurde, ty jesteś szczęściarz. Ja chciałem do klubu. Było dziewięćdziesiąt dwa. Klikałem, klikałem jako pierwszy i pisało, że jest sto na sto. Mm, już, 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 już. Yy, masz ode mnie sto dwadzieścia, yy, już dwadzieścia lajków. Co jest gra? Chłopie! Masz Brawla? Masz Brawla? Co? Masz Brawla, bo masz y, ten awatar tego Brawl, czy jakoś tam, El Primo. Chyba mam go znajomy, ten, a nie, X. Mogę, potrzebuję dla ciebie do... Dobra. No dobra, zaraz, zaraz mm, dam ci moda, tylko kurde, jak masz, masz, masz ten, masz Brawla, to, po, to pokazuję swój ten. Mm, okej. Tutaj masz kodzik, Sesiu. Co chłop odwalił? Rajda! Co? Okej. Już czytam, już czytam. Tutaj masz, y, macie tutaj mój kod. Już czytam. Na top model do ciebie i wezmę skina za trzysta gemów. Pa! Na razie ten bursztyn. A jutro będziesz albo dzisiaj jeszcze na siedemnastej? Jak tak, to jesteś kozak, serio. Za trzysta gemów weźmiesz? Chłopie, to ty... Kanał i daj mi suba, bardzo będę wdzięczny. Wirus ośmiu bit. Co on tak dużo kosztował, serio? Ile on? trzysta, nie? Ja wezmę skina. No to spoko. To no, yy, zaraz pokażę. Gramy. Kategoria, kategoria, najdroższe skiny. Kategoria skiny najdroższe. Proszę bardzo. Zrobimy, zrobimy, bo tu no, ten. Co, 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 co? Już piszę, już czytam. Kod drużyny daj. Aha, kod drużyny y, tu i tutaj masz. Tutaj. Albo odwalne. Od co, to, co, co? Kurde. Mój pozdro, siema, pozdro. Siema i pozdro i zostaw subika, jak jesteś nowy na tym kanale i lajka w górę, bo gość zrobił rajda, że dwadzieścia osób mi wleciało i niby pisze, że mam dwadzieścia lajków od razu. Yy, albo odwalę mm, maniany. O kurde, ja się boję, nie? Co ty odwalisz, to ja nie wiem. Ja nie wiem, co ty, kurde, jakie... Yy, jak weźmiesz jakiegoś skina za milion, no nie ma takiego X D. Yy, jaki twój ten? Wbiłem nick to... No na my. A, to jest ten. Teraz od razu do znajomych. osiem tysięcy masz. Masz kroła.
No, masz jedną legendę i to cię usprawiedliwia. Serio. Ty masz Pam. Kurde, ty masz Pam. Co? Nick Olivia. Wiem, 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 tylko poczekajcie. Na razie wyjdę. I... Mój telefon jest taki głupi, serio. Aha, tu jest ten subskrybent nowy. W ogóle Google coś mi nie przyszło. No nie. Facebooka nie, nie mam, więc mnie to nie obchodzi X D. Okej, miałem U W dać moda, więc już ci daję. Pokaż kod. No już pokażę, pokażę, że poczekaj. Daję moderatora. Yy, kto chce moda? Ksesiu, chcesz? Bo ty odwaliłeś manianę, że szok. Manianę zrobiłeś taką, że kurde, nie wiem. Chcesz moda? <laughs> Chcesz moda, czy nie? Yy, no mogę, no to spoko. Ale ktoś będzie przeklinał i tak dalej, nie? Okej, masz moda? Już pokazuję, już pokazuję. Już pokazuję mm, ten. Jak to się nazywa? Kurde, kod. Drużyny oczywiście, nie? <laughs> Kod drużyny mi chodziło. W ogóle ci zaprosiłem. Yy, ja... A ty nie masz tego? Moda? Ty nie masz moderatora? Yy... Ej, dobrze wysyłacie, co? Dobrze wysy- wysyłacie.